Cześć, witajcie ziomeczki, z tej strony Saseq, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie wojskowe bronie. Zapraszam do oglądania. Na starcie odcinka chciałem was bardzo przeprosić za to, że przez prawie 2 tygodnie nie pojawił się żaden filmik, no po prostu nie mogłem. W tym tygodniu pojawi się chyba z 2 filmy, no i w następnym no już standardowo będziemy po 2, po 3 filmy tygodniowo robić. I słuchajcie, jeszcze zachęcam was do pozostawienia łapeczki w górę, jeżeli ten filmik wam się spodoba, i subskrypcji, jeżeli nie subskrybujecie. W tym momencie na ekranie macie zwycięzcę konkursu na 1000 fałdolców z poprzedniego odcinka, no parę odcinków, 3 odcinki temu to było. Macie tu zwycięzcę, plus w tym odcinku też jest konkurs, jest to konkurs na 1000 fałdolców. Co trzeba zrobić, żeby wygrać 1000 fałdolców? Po pierwsze, trzeba wejść tutaj w lamy i w miejscu wesprzyj twórcę wpisać Saseq Game. To jest pierwszy wymóg. Następnie przejść do opisu, napisać komentarz z waszym nickiem, z którym mnie wspieracie w sklepie, napisać też wasz nick Discord, jeżeli macie Discorda, polecam też wbić na Discorda Fortniterzy, też macie link w opisie, obczajcie sobie. No i zostawić łapeczkę w górę, oczywiście konkurs jest dla subskrybentów. No i za tydzień od publikacji tego materiału pojawią się wyniki w następnym odcinku właśnie z omówienia update'ów, czy to broni, czy to właśnie tego typu. Zawsze w czwartki, o powiedzmy, zawsze w czwartki pamiętajcie, że są wyniki konkursu i zawsze w czwartki jest nowy konkurs na 1000 fałdolców. Okej, a my bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do odcineczka. I słuchajcie, w dzisiejszym odcineczku na początku przedstawię wam to, co dostałem od Epic Games, czyli prezent, który dostaliśmy. Możecie się pochwalić w opisie, co wy dostaliście. Dostaliśmy PD bohatera, PD schematu, PD ocaleńca, 194 krople, 119 buteleczek, tutaj jeszcze te całe materiały, tutaj też perki, repek, oj, 5000 golda, jak fajnie. Coś jeszcze tutaj mamy. Mamy lamę, piracką jedną lamę, o, piracka druga lama. O, i co to jest? Legendarna lama ze skrytki trolla, więc nice. Te bronie, które dzisiaj będziemy omawiać, lecą z wojskowej lamy. Wojskową lamę otwiera się za talony, które zdobywamy z misji, czy to przez przechodzenie fabuły, która jest tutaj. Gdy zjedziemy tutaj, tutaj też dostajemy talony. Ewentualnie one też wypadają, tak jak mówiłem, za misję. O, no to tyle w tej kwestii. A teraz przejdźmy już do samych broni. Możemy je sprawdzić sobie w księdze kolekcji, przechodząc do zakładki schematy wydarzenia. Te bronie, które są tutaj, w tym miejscu, one były już rok temu w ekranolamach.
Następnie te bronie w wersji złotej były do kupienia w sklepie. Teraz dodano je do lam. Myślę, że fajna sprawa. I słuchajcie, omówimy sobie po kolei każdą z broni. Według mnie ten event jest najlepszym chyba z eventów wszystkich odnośnie broni, bo jest najwięcej bardzo fajnych broni pod każdym względem, z każdej klasy. I słuchajcie tak, zacznijmy od Szept Kaliber. Jest to bardzo fajny pistolet, swoją drogą ja mam go podbity, więc przejdźmy go sobie zobaczyć. Mam go, już wam pokazuję. Jest on w tym oto miejscu. Tutaj macie aktualnie na ekranie, jak zrobić pod niego perki. Crit damage, magazynek, pojemność magazynka. Ja tu mam na fizyczny, polecam oczywiście energię, jeżeli chcecie pod wszystko, ewentualnie pod jakiś tam wasz żywioł, którego potrzebujecie. Następnie mamy crit rating, czyli wskaźnik pod kryta i damage dla spowolnionych lub spętanych celów. No i tutaj jest ostatni to pod headshot eliminate. Takie mam aktualnie perki. Myślę, że fajne, myślę, że spoko. Tak wygląda ta broń. Bardzo fajny damage, 16 tysięcy, przy trafieniu w głowę 33 tysiące. Tak to wygląda. Ok, przejdźmy dalej. Następną z broni jest widmo z tłumikiem. Bardzo fajna szturmówka. Niektórzy mówią na to pistolet, ale jest to szturmówka. Zobaczcie, już wam ją prezentuję. Wygląda ona w następujący sposób. Jak ją zrobić? Już wam mówię, jak ją właśnie zrobić. Tu mi się akurat nie pokazuje. To przejdźmy do schematów. Więc zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda to w następujący sposób. Już wam pokazuję. Więc tak, na pierwszym miejscu dajemy sobie podkryta. Następnie tutaj reload speed, magazine size. Tutaj was żywioł potrzebny. Tu dajecie sobie crit damage. Tu dajecie sobie powiedzmy dla potworów i bossów, czyli ten co tu jest, o, ten co jest założony w tym miejscu. Czyli jeszcze raz, tutaj dajecie sobie crit rating, tu dajecie sobie powiedzmy magazine size albo reload speed, tu dajecie sobie crit damage, no i tutaj tak jak jest i powinno być bardzo fajnie zrobione. Następnym jest Orzeł Bielik. Orzeł Bielik, bardzo fajny pistolet swoją drogą, tylko on ma takie coś, że strzela duży damage, ale ma bardzo długi czas po strzale. Zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda to tak, że ma w magazynku, to chyba jest powiększony, nie. Ma 7 strzałów w magazynku, ale czas jego strzału to chyba nie ma taki, ale strzela takim pojedynczym strzałem raz, później chwila przerwy, drugi raz.
Więc tak to wygląda, nie strzela tak bardzo szybko, ale strzela dość dużym damage'em. Oczywiście też preferuję podkryta, tu już nie będę dokładnie omawiał, ale preferuję go zrobić podkryta. Następną jest kusza. Kuszy nie testowałem, kuszą się nie zajmowałem. Według mnie, o tu nawet mam Legacy wsadzoną kuszę swoją drogą, bo nie ma żywiołu. Będę musiał sobie ją wyciągnąć. Swoją drogą to nawet nie patrzyłem, jakie tu są bronie wsadzone. Także trzeba patrzeć, jeżeli kiedyś graliście, czy tu nie ma czegoś Legacy. Przypadkiem. Przypadkiem czegoś Legacy nie znajdziecie, tak jak ja na przykład kuszę znalazłem. Ciekawe, czy ten piechur. Nie, piechur jest zwykły. No, więc tak to wygląda. Kuszy nie testowałem, ale według mnie ta kusza z walentynek jest dużo lepsza, ten łamacz serc, bo można fajnie perki na nią zrobić, więc kuszą bym się tutaj nie sugerował, żeby ją robić. Ale też fajna broń, też swoją drogą fajna broń. Trochę inaczej strzela oczywiście. Następnie moja ulubiona pompa, piechur, słuchajcie. Kocham tą pompę. I jak ją robimy? Tu już wam przedstawię, jak ją robimy. Robimy ją w następujący sposób. Crit, magazynek, crit i damage od bossów, dla bossów. I tutaj pod wybuch. I to jest najlepszy, bo jak walniemy jednego, to wybucha cała reszta, jak trafimy w głowę. Więc to jest moim zdaniem najlepsza pompa. Najlepiej mi się nią gra po prostu. Zanim zrobicie, polecam od kogoś tam poprosić, żeby wam skraftował, przetestować. Mi się bardzo fajnie gra. Okej, tu jest widmo. To jest zwykłe widmo, to jest widmo bez tłumika. Inaczej strzela niż widmo, więc jeżeli macie dużo schematów i chcielibyście zobaczyć, polecam. Nie podbijajcie fluxem, po prostu zróbcie na nim perki. O ten na 4 na złoto. Ustawcie sobie jakoś sensownie, ja nie sprawdzałem. No i myślę, że będzie fajna brońka. LKM saw piła. LKM się robi pod damage, gdyż nie da się zrobić perków pod kryta. I myślę, że to jest taka neutralna broń, ani fajna. Jeżeli ktoś lubi takie pojemne magazynkowo bronie, to polecam. Jeżeli nie lubicie, to nie, jak tu ja... Mi się źle tą bronią gra, o, powiedzmy tak. Następnie mamy kocura. I kocur jest bardzo fajna szturmówka. Preferuję podkryta. Następnie przechodzimy Puma. Puma kiedyś, to nie jest Puma, to jest Ryś. Właśnie, Puma jest w tamtej wersji. No i tutaj standardowo podkryta. I taka neutralna broń, myślę, że ani za dobra, ani za słaba, taka powiedzmy. Tygrys, jeżeli lubicie grać bronią z lunetą, lubicie sobie przycelować, no to myślę, że Tygrys będzie dla was. I Tygrysa robi się pod headshot, pod headshoty się robi Tygrysa. Następnie upiór, bardzo fajna szturmówka, tylko tak, z upiorem jest jedna kwestia, musicie trafić ten perk, wtedy on jest najlepszy.
Już wam szukam upiora, tu jest upiór. Musicie trafić ten perk, że 5 trafień w głowę zwiększa obrażenia broni o 30. Wtedy on jest o 120 ileś tam, 126% lepszy, mi się tak wydaje. Dokładnie tam nie czytałem, ale to można więcej na Reddicie poczytać, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to wpiszcie po prostu sobie upiór w Reddita i tam powinniście znaleźć. Ewentualnie możecie poszukać na innych forach. Nie wiem, czy ja mi pokazuję po angielsku perki. Okej, następną bronią i już chyba jedną z ostatnich broni będzie niszczyciel, snajperka, która przebija ściany. I słuchajcie, jest to bardzo fajna snajperka pod Defendera. Następnie poczwórna wyrzutnia. Poczwórna wyrzutnia charakteryzuje się tym, że ma 4 naboje w magazynku. Zwykła wyrzutnia ma tylko jeden, ta ma natomiast 4 i po prostu strzelamy 4 strzałami, ona się przeładowuje, w końcu później po tym znowu 4 strzałami ona się przeładowuje i tym ona wygrywa. Tutaj oczywiście pod damage preferuję wyrzutni, chociaż można testować pod kryta jak to woli. Niszczyciel tam oczywiście pod kryta. I co? No to by było na tyle. Jeżeli odcineczek wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, a zastanawiacie się nad subskrypcją, zachęcam do subskrypcji, na pewno nie będziecie żałować. No i tak by się to prezentowało, tak wyglądają te wszystkie bronie, które aktualnie możemy zdobyć z pirackich lam. Dzięki za oglądanie, ja byłem Saseq i do kolejnych odcinków. Cześć i czołem, pa pa!
Bitch, I wanna party like Chris Farley.